Witam, Jarosław Kowalski, Nauka Jazdy Prawko. Dzisiaj jesteśmy właśnie ponownie przy Wordzie. Ostatnio nakręcałem filmik, gdzie skręcaliśmy w lewo. Dzisiaj będziemy skręcać w prawo. Skręcając właśnie w prawo, jesteśmy włączający się do ruchu. Włączamy prawy kierunkowskaz, tak. Ustępujemy tym z lewej strony, tak. Oraz bardzo ważna informacja, ustępujemy tym, którzy są na skrzyżowaniu z przeciwka. Oni są na skrzyżowaniu, a my skręcamy w prawo. Jesteśmy włączający się do ruchu. I ruszamy. Teraz mamy kursantkę, która niedługo ma egzamin. I taką drogę dzisiaj wybierzemy sobie wyjazdu z Wordu w prawo. Zmniejszamy prędkość, tak, mamy tutaj i włączamy do tego momentu prawy kierunkowskaz, jak miniemy ostatnią możliwość. Mamy nakaz jazdy w prawo za znakiem, także mamy ustąp pierwszeństwa. No i skręcamy w prawo, patrzymy na lewo, oceniamy. Ustępujemy oczywiście tym z lewej, nikogo nie ma, możemy bezpiecznie ruszyć. Trzeba zawsze uważać na przejście dla pieszych, na światło, które się może zmienić, jak są piesi, którzy mogą w tym czasie wcisnąć. No i my zbliżamy się do skrzyżowania, do ronda w Pile, które jest skierowane sygnalizacją świetlną. I za chwileczkę będziemy skręcać w lewo. Upewniamy się najpierw o możliwości zmiany pasa. Proszę włączyć kierunkowskaz lewy. Mamy linię ciągłą, więc nie możemy zmienić oraz przejście dla pieszych. I teraz dopiero zmieniamy pas. Jeszcze raz się ładnie upewniłaś. Dobrze. Wyłącz kierunkowskaz. No i skręcając w lewo zajmujemy jaki pas? Tylko wyłącznie lewy pas. I cały czas mamy kierunkowskaz właśnie włączony. Jest to skrzyżowanie o ruchu okrężnym, tak, kierowane sygnalizacją świetlną. No i jedziemy według światła. Najpierw się włączają światła te pierwsze przed nami i za parę sekund będzie zmiana sygnalizacji i my już mamy, tak. No i skręcając w lewo możemy zająć dowolny pas według przepisów, tak. No my zajmiemy z kursantką sobie pas zewnętrzny, czyli pójdziemy bardzo o, głęboko, czyli prawie pod krawężnik. I w tym czasie wyłączamy kierunkowskaz, tak, bo już wykonaliśmy manewr skrętu, mamy teraz ruch już otwarty, włączone światło zielone i możemy właśnie opuścić bez kierunkowskazu to skrzyżowanie.
No to możemy już tak przyspieszyć, bo mamy sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc do sześćdziesięciu proszę przyspieszyć, jeszcze troszeczkę szybciej, masz tam powyżej pięćdziesiątki, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, o. Jedziemy prosto. Proszę, wykonamy manewr zatrzymania. Nikogo z nami nie ma, jak widzę, on jest na innym pasie. Zatrzymamy się na wysokości tej białej tablicy, dobrze? Proszę się zatrzymać. Okej. No i dobrze wykonane zadanie. Wykonaliśmy zadanie za zatrzymanie we wskazanym miejscu i ruszamy dalej. Podłożę się lusterko jeszcze. I dojdziemy do najbliższego skrzyżowania. Ponownie będzie rondo i będziemy skręcać w lewo. Skręcamy w lewo, najpierw zmieniamy właśnie pas. Odpowiedni kierunkowskaz został szybko włączony. Wyłącz kierunkowskaz. Jeszcze podjedziemy do ronda i ponownie włączamy kierunkowskaz lewy, tak. I kolejne rondo, rondo reformacji, skręcamy w lewo, spójrz na lewo, upewniamy się o możliwości jazdy. Kursantka się upewniła, nikogo nie ma, możemy jechać. Jedziemy wewnętrznym pasem i w połowie ronda wchodzimy na pas zewnętrzny. O. I zmieniamy od tego momentu kierunkowskaz. I tu jest właśnie wykonany manewr w sposób prawidłowy. O, dziękuję, to na tyle.